Rodzinny kapitał opiekuńczy i opłata żłobkowa. Na pewno wiecie Państwo doskonale, że od pierwszego kwietnia tego roku rodzice dzieciaczków, które uczęszczają do żłobka, zyskali nowe uprawnienie. Chodzi tutaj mianowicie o tę opłatę żłobkową powszechnie nazywaną, a tak naprawdę o pewien rodzaj dopłaty z ramienia tego szeroko rozumianego rodzinnego kapitału opiekuńczego. Na pewno doskonale wiecie, że ten rodzinny kapitał opiekuńczy to te dwanaście tysięcy, które przysługuje rodzicom naszych maluszków do ukończenia przez to dziecko trzydziestego szóstego miesiąca życia. Na pewno wiecie Państwo, że to rodzice są decydentem tego, czy będzie to wypłacane w transzach po tysiąc złotych i wypłacane przez rok, czy pięćset złotych i wtedy automatycznie ta kwota będzie obniżona, czyli będzie wynosiła pięćset złotych miesięcznie. Natomiast dzisiaj skupimy się na tej części rodzinnego kapitału opiekuńczego, która będzie dotyczyła dofinansowania pobytu naszych najmłodszych dzieciaczkach, dzieciaczków w żłobkach. Rozdział osiem a ustawy o opiece nad dziećmi w wieku do lat trzech został dodany właśnie ostatnią tą dużą nowelizacją wprowadzającą cały rodzinny kapitał opiekuńczy. Nazwa tego rozdziału to dofinansowanie obniżenia opłaty za pobyt dziecka w żłobku, w klubie dziecięcym oraz u dziennego opiekuna. Jak sami Państwo widzicie, z nazwy wynika, że nie dotyczy to tylko żłobków, ale także tutaj tych innych form opieki nad dziećmi w wieku do lat trzech. Ponieważ jesteśmy w gronie samorządowym, w związku z tym interesują nas tutaj tylko i wyłącznie te nasze żłobki. Artykuł sześćdziesiąt cztery c ustawy o opiece nad dziećmi w wieku do lat trzech mówi nam o tym, że rodzicom przysługuje dofinansowanie obniżenia opłaty tej, którą właśnie nasi rodzice mają wnieść do żłobka, ale także do klubu dziecięcego, czy nawet do dziennego opiekuna. Dofinansowanie to przysługuje na dziecko, które uczęszcza do żłobka, do klubu dziecięcego albo właśnie do tego dziennego opiekuna, jeżeli na to dziecko przysługuje właśnie ten rodzinny kapitał opiekuńczy. Jeżeli mówimy o dzieciach, na które został ten rodzinny kapitał opiekuńczy przyznany wcześniej i rodzice wzięli te pieniądze w całości wcześniej, wtedy dzieciaczkom przysługuje jakby różnica do tego kapitału do momentu, kiedy dziecko skończy trzydziesty szósty miesiąc życia. Więc tutaj te, taki deadline, o którym musimy pamiętać, to jest właśnie ten trzydziesty szósty miesiąc życia. Jeżeli dziecko nasze te trzy lata skończy, nawet jeżeli nadal będzie uczęszczało do żłobka, bo przecież takie sytuacje się zdarzają, to już jakby opłata z tego rodzinnego kapitału opiekuńczego tutaj nie przysługuje. Jeżeli patrzymy na to od naszej strony, od, od strony organów czy od strony już samych żłobków, no to tutaj mówimy o opłacie za ten żłobek, tak? Czyli tylko wchodzi w grę tylko i wyłącznie ta część, która jest jakby opłacana za pobyt dziecka. Musimy tutaj pamiętać, że absolutnie nie bierzemy pod uwagę kosztów wyżywienia dziecka. Czyli jeżeli chcemy sobie zobaczyć, jaka dopłata byłaby tutaj do pobytu naszego dzieciaczka w żłobku, patrzymy tylko i wyłącznie na tę część za pobyt dziecka, a odkładamy na bok zupełnie koszty wyżywienia, które i tak, i tak rodzice muszą ponosić. Co tutaj jeszcze jest istotne? Z ustawy wynika, że to dofinansowanie będzie wynosiło czterysta złotych miesięcznie. Jeżeli opłata miesięczna za pobyt dziecka w żłobku przekroczy tę kwotę, no to tutaj niestety rodzice muszą sami dopłacić. Jeżeli okaże się, że kwota będzie niższa niż te czterysta złotych, no to wtedy ZUS dofinansowuje nam tylko tę kwotę, którą faktycznie w danym miesiącu nasi rodzice powinni zapłacić. Wspomniałam tutaj o zusie, ponieważ to ZUS jest tym organem, który, do którego rodzice zgłaszają wniosek o takie dofinansowanie i który to organ będzie wypłacał te świadczenia tutaj bezpośrednio do żłobka. Jak to wygląda w praktyce? A więc tak, rodzice składają elektroniczny wniosek do zusu, to rodzice są tym organem, który zaczyna cały proces przyznania tej opłaty, więc rodzic wypełnia wniosek, składa wszystkie dokumenty, które są wymagane tutaj w tej ustawie o opiece nad dziećmi w wieku do lat trzech. Wszystko, tak jak powiedziałam, jest w formie elektronicznej. ZUS przetwarza te dokumenty i ZUS przekazuje później te pieniądze tutaj odpowiednio już do żłobka. Także jakby rodzic tylko inicjuje ten proces, później tych pieniędzy nie dostaje i nie przekazuje ich Wam jako dyrektorom żłobków na przykład, tylko już ZUS bezpośrednio do żłobka te pieniądze przelewa. Tutaj pojawia nam się pewna rozbieżność i też musimy poczekać na to, jak w praktyce zacznie ta dopłata funkcjonować, ponieważ pojawiają nam się dwa terminy, które oznaczają zupełnie dwie różne rzeczy. W ustawie jest napisane, że ZUS będzie przekazywał pieniądze na rachunek organu, który prowadzi żłobek, tak? Natomiast na stronach zusu możecie znaleźć w komunikatach informację, że ZUS będzie przelewał pieniądze na rachunek żłobka, do którego uczęszcza dane dziecko, tak? Czyli widzicie sami, że jest tutaj rozbieżność i myślę, że musimy poczekać na pierwsze pieniądze, które zaczną być przelewane i wtedy będziemy wiedzieli, w którą stronę pójść. Ja uważam, że tutaj decydujący głos ma ustawa, więc raczej te pieniądze powinny trafić do organu, który dopiero dalej będzie tutaj rozdysponowywał te środki. Ale jak to dalej będzie, zobaczymy. Myślę, że będziemy mogli po wakacjach w kolejnych filmikach spotkać się i rozstrzygać już sobie, na jakie faktycznie konta poszły te pieniądze i jak to dalej rozksięgowywać.